Symbolicznym początkiem reformacji było przybicie do drzwi kościoła zamkowego w Wittenberdze 95 tez. Uczynił to mnich augustiański, duchowny rzymskokatolicki ksiądz dr Marcin Luter, a było to 31 października 1517 roku. W swoich 95 tezach Marcin Luter wystąpił przeciwko nadużyciom ówczesnego kościoła rzymskokatolickiego. Jego intencją nie było tworzenie nowego ruchu, nie mówiąc już o tworzeniu nowego wyznania czy kościoła. Po prostu chciał wywołać pewną refleksję, pewną dyskusję, która w konsekwencji miała doprowadzić do reformy ówczesnego kościoła rzymskokatolickiego, przynajmniej w jakichś jego zakresach. Stąd nazwa reformacja, z której między innymi wyrósł luteranizm. Intencje Marcina Lutra nie spotkały się ze zrozumieniem ze strony jego zwierzchności. Zamiast dyskusji Marcin Luter otrzymywał wezwania do odwołania tego, co napisał, w szczególności w zakresie sprzedaży odpustów, którym Marcin Luter chyba najbardziej gwałtownie się sprzeciwiał. I po 3 latach takich wezwań do odwołania, pewnego też uporu reformatora, który cały czas twierdził, że chciałby, aby ktoś podyskutował z nim na gruncie Ewangelii, na gruncie Bożego Słowa. Wszak Marcin Luter wzywał Kościół do powrotu do źródeł. Po tym czasie takich napięć papież Leon X skierował do Marcina Lutra bullę, w której zagroził Lutrowi ekskomuniką. Był to rok 1520, a więc 3 lata po ogłoszeniu przez Marcina Lutra tez. Marcin Luter, widząc, że nie ma szans na jakąś większą dyskusję, o którą mu chodziło, dokonał dramatycznego aktu, można by powiedzieć, publicznie spalił i podarł bullę papieską, w konsekwencji czego papież wydał drugą bullę papieską, w której ekskomunikował Marcina Lutra. I to oznaczało rozejście się reformacji oraz Kościoła rzymskokatolickiego, zachodniego chrześcijaństwa. I to można uznać za początek tworzenia się luteranizmu. Wszak tezy, o których powiedziałem, nie stanowią nawet części nauki naszego Kościoła obecnie, ale były początkiem. Od tego się wszystko rozpoczęło. Nikt nie ma wątpliwości co do tego, że reformacja tak szybko się rozprzestrzeniała, ponieważ sprzyjało temu wiele okoliczności, a chyba jedną z najważniejszych było wynalezienie druku. Dzięki wynalezieniu druku przez Gutenberga tezy Marcina Lutra bardzo szybko się rozprzestrzeniły po całych Niemczech w ciągu miesiąca, a w ciągu kilku miesięcy były znane już praktycznie w całej Europie. Do Wrocławia reformacja, można by rzec, oficjalnie dotarła w 1523 roku, 5 lat po ogłoszeniu przez Marcina Lutra tez. 21 października 1523 roku proboszcz parafii Marii Magdaleny, tej parafii, tego kościoła, który jest nieopodal wrocławskiego rynku, Johann Hess, wygłosił pierwsze oficjalne kazanie w duchu reformacji. Wkrótce, 2 lata później, cała parafia świętej Elżbiety, też przy wrocławskim rynku, przeszła na stronę reformacji i w ten sposób rozpoczęła się we Wrocławiu reformacja. Zresztą na Śląsku zachowało się bardzo dużo dzieł sztuki. Między innymi w wielu kościołach ewangelickich do dzisiaj można zobaczyć figury świętych, mimo że kościół ewangelicki nie kultywuje czczenia świętych, modlitw do świętych. Można nawet spotkać kościoły ewangelickie, które mają wezwanie świętych, mimo że kultu świętych nie ma. Ale to powstały takie cztery zasady, które dzisiaj są uznawane za cztery zasady całego protestantyzmu, ale one zaczęły się kształtować już w czasach reformacji. Pierwsza zasada po łacinie brzmi solus Christus, czyli tylko Jezus Chrystus jest Zbawicielem i jedynym pośrednikiem między człowiekiem a Bogiem. Nawiązując do tego hasła, powstała druga zasada, sola scriptura, albo solum verbum, czyli tylko Pismo, tylko Słowo Boże, czyli tylko w Słowie Bożym znajdujemy objawienie Boga. Kolejna zasada, trzecia, to sola gratia, tylko łaska, czyli tylko poprzez Boże działanie, tylko poprzez Bożą łaskę człowiek może uzyskać przed Bogiem usprawiedliwienie, czyli zbawienie. Tutaj w tym Marcin Luter bardzo mocno nawiązał do teologii Augustyna.
Marcin Luter, jak wspomniałem na początku, był augustianinem, więc nauka świętego Augustyna miała bardzo duży wpływ na teologię Marcina Lutra. I ostatnia zasada sola fide, czyli tylko wiarą człowiek może odpowiedzieć na Bożą łaskę. To oznaczało, że uczynki chrześcijanina, chociaż ważne dla życia Kościoła i dla relacji międzyludzkich, nie mają znaczenia w kontekście zbawienia. Bóg zbawia człowieka, usprawiedliwia człowieka z łaski bez zasługi człowieka. Jeśli chodzi o przebieg nabożeństwa, to mógłbym tak w uproszczeniu powiedzieć tak, że każdy, kto na przykład wychował się w kościele rzymskokatolickim i wziąłby udział w nabożeństwie ewangelickim, nie czułby się obco. W czasie nabożeństwa mamy dwa najważniejsze punkty. Pierwszym jest głoszenie Bożego Słowa. Ono odbywa się z centralnego miejsca w kościele. Za mną widać ambonę i do dzisiaj w kościołach ewangelickich używa się ambon. W nowoczesnych kościołach są to pulpity, ale my jesteśmy już w takim bardziej historycznym kościele, więc mamy ambonę. A więc głoszenie Bożego Słowa. Głoszenie Bożego Słowa od czasów reformacji musiało odbywać się w języku narodowym. Marcin Luter oraz inni reformatorzy zrezygnowali wtedy z powszechnie panującej łaciny i nabożeństwa musiały być zrozumiałe przez wiernych. Warto wspomnieć o tym drugim najważniejszym punkcie każdego ewangelickiego nabożeństwa. Jest to Komunia Święta, innymi słowy Eucharystia. Myślę, że w liturgii eucharystycznej wielu naszych przyjaciół z Kościoła rzymskokatolickiego mogłoby się odnaleźć, bo ona jest bardzo, bardzo podobna do tego, co znają ze swojego kościoła. Charakterystyczną cechą sprawowanego sakramentu Eucharystii w Kościele ewangelickim jest to, że każdy wierny przyjmuje komunię pod dwoma postaciami, pod postacią chleba i wina i pod tymi widzialnymi znakami każdy luteranin przyjmuje w sposób realny prawdziwe ciało i prawdziwą krew Chrystusa. To również jest bardzo podobna nauka do tej, którą zna Kościół rzymskokatolicki. Nie ma w Kościele ewangelickim kultu relikwii. To wynika z tych zasad reformacyjnych, o których mówiliśmy wcześniej. Te różnice są dość mocno widoczne. Myślę, że też może też nie najistotniejszą rzeczą, ale też zauważalną jest to, że Kościół ewangelicki, czy w ogóle Kościół ewangelicki, w tym Kościół luterański, nie zachował celibatu, jako że również w Piśmie Świętym celibatu w tej tradycji się nie odnajduje. W Kościele rzymskokatolickim zresztą on też został stosunkowo późno wprowadzony.
I to są rzeczy, które myślę każdy, kto przychodzi do kościoła ewangelickiego, szybko, szybko zauważa. Jeśli chodzi o kult świętych, to można jeszcze tylko wyjaśnić, że to nie jest też tak, jak często popularnie się mówi, przynajmniej ja się z takimi opiniami spotykam, że ewangelicy nie czczą świętych czy nie czczą Matki Boskiej. To nie jest dobrze sformułowana teza, ponieważ wielu świętych, czy Matka Boska w szczególności, to też szczególne osoby dla Kościoła ewangelickiego, ale są to osoby, które nie postrzegamy jako osoby idealne, do których można się, czy powinno się zwracać z prośbami, z modlitwami. Często są to osoby, które w jakimś części swego życia są godne do naśladowania. I tak postrzegamy na przykład szczególną świętą chyba dla całego chrześcijaństwa, czyli Marię, Matkę Jezusa, jako osobę pełną skromności, osobę głębokiej wiary, osobę godną naśladowania, ale też osobę, która całym swoim życiem wskazywała na Chrystusa, a nie na siebie. Dlatego ewangelicy, można by powiedzieć, czczą Marię poprzez czczenie jej Syna Jezusa Chrystusa. Kościoły ewangelickie od samego swego początku bardzo duży nacisk kładły na taką działalność społeczną i charytatywną. No, między innymi to też był powód, dla którego Marcin Luter niespecjalną sympatią darzył zakony, uważając, że w zakonach duchowni no, nieco za dużo czasu poświęcają na modlitwę i studiowanie Bożego Słowa, co jest jak najbardziej pożyteczne, ale też powinno się coś czynić dla drugiego, dla bliźniego. Dlatego przy kościołach i parafiach ewangelickich bardzo często powstawały szkoły, domy dziecka w tamtym czasie, szpitale. I ta tradycja zachowała się do dzisiaj również we Wrocławiu. Mimo że jesteśmy niewielkim stosunkowo zborem, staramy się tę tradycję kontynuować i działać społecznie. Tam, gdzie to jest możliwe, bardzo chętnie współpracujemy z Urzędem Miasta, z gminą Wrocław, ponieważ uważamy, że wiele rzeczy możemy zrobić razem dla dobra mieszkańców Wrocławia bez względu na wyznanie. Jednym z takich zinstytucjonalizowanych działań, które prowadzimy przy parafii, razem z gminą Wrocław jest Dzienny Dom Senior Plus. Drugą zinstytucjonalizowaną formą działania jest przedszkole, które parafia prowadzi. To jest niepubliczne przedszkole muzyczno-językowe Wesołe Nutki przy ulicy Łaciarskiej, tutaj niedaleko parafii. Jest to czterooddziałowe przedszkole dla ponad 80 dzieci. I oczywiście te obie instytucje działają absolutnie w sposób otwarty. Podstawową naszą zasadą jest w tych działaniach neutralność światopoglądowa, ponieważ uważamy, że to jest rzecz drugorzędna. Najważniejsze, żeby czynić dobro dla bliźniego i czynić to w sposób jak najbardziej też profesjonalny i w ten sposób odpowiadać na potrzeby mieszkańców naszego miasta.
Obecnie znajdujemy się w kościele ewangelicko-augsburskim Opatrzności Bożej. Natomiast ten kościół powstał jako kościół parafii ewangelicko-reformowanej, czyli kalwińskiej, i to w 1750 roku. Fryderyk II wyraził zgodę na zebranie pieniędzy w całej Europie na budowę tego kościoła już w 1744. W 1747 ta kolekta została już ogłoszona, przeprowadzona i wybudowano kościół. Może jeszcze powiem, dlaczego w ogóle ten kościół jako kalwiński, właśnie tu aż król się zajmował jego budową. No, wiązało się to z tym, że jak wiemy, Hohenzollernowie już wtedy, czyli Prusy, przejęły Śląsk. Wrocław stał się drugą poza Berlinem siedzibą królewską. Król rozbudowywał tutaj pobliski pałac, w którym teraz znajduje się Muzeum Historii Miasta. I na potrzeby właśnie i samej rodziny królewskiej, która zmieniła wyznanie na kalwińskie, oraz na potrzeby wyższych urzędników dworskich, również kalwinów i oficerów, tu był przecież bardzo silny oddział wojska, bo Wrocław był twierdzą, na potrzeby właśnie tych ludzi związanych z dworem, no i samego króla, był potrzebny kościół, którego nie było do tej pory we Wrocławiu. Kalwini nie mieli żadnego, żadnego kościoła, modlili się do tych czasów gdzieś prywatnie we własnych mieszkaniach czy pałacykach. I dlatego ten kościół był bardzo, bardzo potrzebny. Kościół był gotowy już do oddania, do poświęcenia ostatecznego w 1749 roku. I tu wydarzyła się tragedia. Tu bardzo niedaleko stąd, na rogu obecnej ulicy Krupniczej oraz Włodkowica, znajdowała się baszta, w której zgromadzono proch strzelniczy. No, możemy się domyślać, że na potrzeby takiej twierdzy prochu było dużo. I niestety w jakąś burzliwą noc czy dzień, no nie wiemy, jaka to była pora dnia, Piorun trafił w wieżę, prochy wybuchły i po prostu i kościół, i budynki, które się już tu w pobliżu znajdowały, po prostu zostały zmiecione z powierzchni ziemi. No i znowu ogłoszono kolektę w całej Europie wśród współwyznawców Kalwinów, żeby ten kościół odbudować. No i proszę sobie wyobrazić, że ta kolekta była tak obfita, tak skuteczna, że w ciągu roku postawiono nowy budynek, właściwie od podstaw. Także w 1750 roku kościół został poświęcony i już przekazany do użytku parafii ewangelicko-reformowanej, czyli kalwińskiej. Po dramatycznych wydarzeniach II wojny nastąpiła wymiana ludności. Wyjechali niemieccy kalwini, a na ich miejsce przybyli albo już tu byli jacyś wracający z obozów ewangelicy, Polacy ewangelicy. Przyjechali właśnie, ale luteranie już, ewangelicy augsburscy. Wnętrze się zachowało dzięki temu, że tutaj wojna akurat była jakaś łaskawa, los był łaskawy dla kościoła, bo tylko dach został uszkodzony i okna. Także w zasadzie to, co widzimy, jest wszystko autentyczne. I teraz warto spojrzeć na to wnętrze jako na wnętrze charakterystyczne właśnie dla kościoła ewangelickiego. Dlaczego? Proszę zwrócić uwagę, że ambona znajduje się w centralnym miejscu, tuż nad ołtarzem. Ołtarz zresztą kiedyś był na środku, także to troszkę inaczej wyglądało. A całe wnętrze otaczają takie eliptyczne balkony, empory. I taki układ właśnie bardzo często widuje się w kościołach ewangelickich, dlatego że jednym z centralnych punktów nabożeństwa jest głoszenie Słowa Bożego. A więc, ponieważ nie było nagłośnienia, każdy musiał dobrze widzieć i słyszeć. No stąd właśnie ambona w centrum, trochę wyżej, są tutaj balkony. Każdy wierny mógł dobrze słyszeć to, co kaznodzieja mówi. To właśnie jak to słowo jest głoszone. Następną charakterystyczną cechą są tablice, które tylko w kościołach ewangelickich można zobaczyć. I to są takie, powiedziałabym, nasze ściągi, dlatego że my bardzo dużo śpiewamy podczas nabożeństwa. Mamy takie duże, opasłe śpiewniki, więc nikt nie mógłby na szybko tak sobie zapamiętać, które numery trzeba znaleźć. Więc mamy tutaj numery pieśni. Te trzycyfrowe to są numery pieśni, dwucyfrowy po prawej stronie to jest numer introitu. To jest taki śpiewany dialog między pastorem a wiernymi, którym rozpoczyna się nabożeństwo. Dlatego właśnie introit. Kościół stanowi takie ciekawe połączenie rokoko i jakby zapowiedź klasycyzmu. Ozdoby są w stylu takim rokoko, te koszyczki plecione, które tam widzimy na prospekcie organowym, róże, motyw róży, który się powtarza w różnych miejscach, kształt ambony, no przepiękna snycerka również drzwiowa. Kiedy wchodzimy do kościoła, to można z zachwytem popatrzeć na Na te przepiękne drzwi. Natomiast ten porządek klasycystyczny wprowadzają kolumny i balkony. A to jest przecież tylko i wyłącznie praktyka. Balkony po to, żeby każdy dobrze widział i słyszał, a kolumny były konieczne, żeby ten wielki ciężar balkonów podeprzeć. Znajduje się jeszcze u nas chrzcielnica, jest to już neobarokowa tylko chrzcielnica, która pochodzi z jednego z podwrocławskich kościołów, też ewangelickich, później przejętych przez katolików. A misa chrzcielna jest misą pochodzącą z kościoła, który przetrwał wojnę. Znajdował się tam, gdzie w tej chwili dworzec autobusowy. Był to największy kościół we Wrocławiu, powstał w XIX wieku, neogotycki i został rozebrany do cegły po wojnie. Myślę, że kiedy dziś pojedziemy do Warszawy, to być może tam gdzieś w którymś z budynków na Starówce te cegły się znajdują. No ale niestety nie umieją mówić, więc nic nam nie powiedzą.
Pamiętam, że jechaliśmy do Krzyżowej, z Jurka Kichlera wziąłem, on był wtedy bardzo ważnym w gminie żydowskiej i w pewnej chwili wyciągnął taką kartkę i powiedział: słuchaj, ja mam taką ideę, tutaj we Wrocławiu są przy jednej właściwie ulicy, są jakby trzy kościoły chrześcijańskie i nasza gmina żydowska. I powiedział takie słowa, które ja zawsze cytuję: zróbmy coś z tego. Zróbmy coś z tego. I najpierw było tak, żeśmy się zaprosili tak trochę, był ksiądz Żytowiecki w parafii rzymskokatolickiej na Antoniego, przyszedł, przyszli jeszcze przedstawiciele z prawosławnego kościoła, my byliśmy i spotkaliśmy się, co robić. Zaczęliśmy się spotykać przede wszystkim, zaczęliśmy się spotykać, żeby się poznawać. I to był ten taki początek. Przede wszystkim był dialog, rozpoczęty dialog i ten dialog był naprawdę prowadzony w takiej jakby konwencji, że my się przedstawiamy, mówimy o naszych kościołach, jak to u nas jest, ale nikogo nie zmuszamy do żadnych innych, do żadnych. Po prostu każdy zostaje przy swojej wierze, przy swoim wyznaniu, bo to było właściwie dzielnica jest, proszę Państwa, ja tak jeżdżę trochę za granicą, mówię często o tej dzielnicy. Dużo artykułów się już ukazało za granicą, w prasie niemieckiej, angielskiej, holenderskiej, o dzielnicy, że to jest wyjątek, to jest dziwne, to jest bardzo ważna sprawa, że w Polsce trzy Trzy parafie chrześcijańskie razem z gminą żydowską współpracują. Czyli jest to więc jeszcze więcej niż ekumenia, bo ekumenia to jest właściwie w ramach kościołów chrześcijańskich. A myśmy tu jeszcze podłączyli Żydów do nas i te kontakty się rozwijały. I to jest taka rzecz, która na pewno dla Wrocławiowi przydaje blasku, że tak powiem. Na przykład jak Dalaj Lama przyjeżdża do Wrocławia, to leci, przyjeżdża zaraz do naszej dzielnicy. Jak przyjeżdżają ważne osoby, to też bardzo często spotykamy się i tutaj odwiedzają, bo wiedzą, że tu jest coś ciekawego.